Czołem obywatele, dzisiaj zrecenzuję dla Was usługę GameFly, nową usługę streamingu gier prosto z sieci do Waszego telewizora. Jeśli nie interesuje Was cały filmik, chcecie usłyszeć tylko ostateczną ocenę, to nie odchodźcie, nie wyłączajcie filmu, tylko kliknijcie gdzieś tutaj i przejdziecie do ostatecznego werdyktu. Streaming gier taki jak GameFly to gry z chmury, o których mówiłem już kiedyś na moim kanale YouTube na przykładzie OnLive w Android TV Philipsa. OnLive niestety już nie istnieje, ale teraz pojawia się wspomniany GameFly. Jest dostępny na urządzeniach Amazon Fire TV albo na telewizorach Samsung. Ja usługę GameFly testowałem na Samsungu JS 8500, który jest wyposażony w system operacyjny Tizen TV. Usługa wygląda bardzo prosto, aplikacja włącza się szybko. W katalogu gier dostępne są 42 tytuły podzielone na 3 paki, z których każdy kosztuje około 35 zł. Jest to subskrypcja miesięczna, więc miesięcznie usługa kosztowałaby Was około 100 zł. Każdą z gier dostępnych w systemie można przetestować przez 10 minut. Czas wystarczająco długi, by sprawdzić, jak to działa i czy nam się podoba. Po tym czasie zostajemy poinformowani o możliwości przejścia do menu albo wykupieniu paka, w którym jest ta gra. Za pak płacimy w nowym systemie Samsung Checkout on TV, bardzo wygodnym rozwiązaniu, w którym płacimy za pomocą PayPala albo karty kredytowej. Niestety w Samsung Checkout on TV nie działa pad, którym obsługujemy GameFly na telewizorze. Trzeba go obsługiwać pilotem. Z drugiej strony pilot nie działa w niektórych grach, w zasadzie w żadnych grach w GameFly'u, mimo że niektóre z nich nadawałyby się do tego idealnie, na przykład Mahjong. W systemie możemy od czasu do czasu trafić na małe bugi, ale nie ma tu niczego tak dużego, co by mogło zepsuć całą aplikację. Jest ona bardzo prosta i koniec końców działa dosyć dobrze. Pytanie tylko, jak się przez to gra. GameFly obiecuje rozdzielczość 720p z szybkością 30 klatek na sekundę i rzeczywiście spełnia tą obietnicę. Gry działają właśnie mniej więcej w takiej rozdzielczości i w takiej szybkości. Nie wyglądają tak dobrze jak na komputerze, to jest nadal streaming obrazu i dźwięku przez internet, ale dla przeciętnych graczy, nie nastawionych na super jakość, tylko po prostu na to, żeby włączyć gierkę i sobie pograć, myślę, że będzie wystarczająco dobrze. Pytanie tylko, jak sprawdza się opóźnienie sygnału, bo to jest największy minus wszystkich usług streamingowych tego typu. Mnie usługa łączyła najczęściej przez serwery w Irlandii albo w Holandii, pokazując ping około 50. Nie najlepszy, ale Da się jakoś grać. Czasem niestety dźwięk i obraz spadały do takiego poziomu, że rzeczywiście rozgrywka nie była możliwa. GameFly informuje, że do przyjemnej rozgrywki potrzebne jest łącze około 10 megabitów na sekundę. Ja testowałem system na łączu, które ma 85 megabitów downloadu i 5 megabitów uploadu. Ten upload nie jest zbyt duży, ale teoretycznie powinien wystarczyć. I rzeczywiście w praktyce czasem tak było. Na przykład podczas rozgrywki w grę Fear działało to rewelacyjnie. Praktycznie nie było żadnego opóźnienia, system sprawdzał się świetnie i naprawdę wciągnąłem się w grę. Miałem ochotę grać więcej niż te 10 testowych minut. Innym razem niestety problemy były większe. Na przykład w Marvel Super Heroes, jednej z najlepszych gier z serii LEGO, którą bardzo Wam polecam, miałem ogromne problemy z dźwiękiem, który był cały czas zmodyfikowany. Obraz wyglądał dobrze, ale dźwięk był paskudny. Za to na przykład w LEGO Hobbit miałem odwrotny problem, gdzie dźwięk nie był najgorszy, ale obraz miał potworne artefakty, które praktycznie uniemożliwiały rozgrywkę. Muszę jednak przyznać, że gdy GameFly działał, to działał naprawdę zaskakująco dobrze. Te 35 zł za jeden z trzech paków z grami miesięcznie to jest trochę dużo jak za 42 tytuły, które mają już swoje lata na karku, a problemy z obrazem i dźwiękiem są niepokojące. Jeśli jednak biblioteka gier by się poszerzała, a serwery stawałyby się coraz lepsze i te problemy z połączeniem, z jakością połączenia nie byłyby tak częste, to naprawdę ta usługa mogłaby sprawić, że wasz Amazon Fire TV albo Samsung TV zmieniłyby się w konsolę i nie sięgalibyście po pada od konsoli, tylko po pada od telewizora. Tak jak powiedziałem, gdy GameFly działał tak jak powinien, działał naprawdę dobrze. To chyba było najlepsze doświadczenie z usługami streamingu gier, jakiego doznałem w Polsce. No niestety nie działał dobrze zawsze, co jest sporym minusem usługi, za którą płacimy miesięcznie. Jeśli podobał się Wam mój film, zostawcie kciuka, komentarz, subskrybujcie mój kanał i jak zawsze trzymajcie się ciepło, obywatele, i do zobaczenia. Hej!